Robię gazetkę, tylko jeszcze nie mam pierwszego.
Tak, a, ale to ze strony patu, ze strony gazety, patrz, winieta.
Tak, winieta tak, tylko wydanie specjalne.
I to trzeba napisać numer specjalny, wydanie, wydanie specjalne, pierwszy regionalny przystanek, ale nie pierwszy przemysłowy.
Aha.
Bardzo to są podziękowania, które kieruję teraz w stronę obiektywu do samorządu wyszkowskiego, do powiatu, do miasta, do pana burmistrza i do starosty, do radnych, do policji wyszkowskiej, która świetnie się tutaj sprawdziła, i także do władz mazowieckich i Urzędu Marszałkowskiego i Mazowieckiego Centrum Polityki Społecznej. To są partnerzy tych młodych ludzi. Bez nich byłoby trudniej. Bez nich ileś rzeczy by się pewnie nie mogło udać. Natomiast ten entuzjazm, ten fundament myślenia, ta siła sprawcza to są młodzi ludzie. To nie są wynajęte firmy. To są młodzi ludzie stąd z Wyszkowa. I naprawdę świetnie się z nimi pracuje.
Nie chcę ciebie krzywdzić. Nie chcę krzywdzić mojej rodziny, rozumiesz? Nie rób tego. Nie psuj tego, co teraz jest, rozumiesz? Jesteś wspaniałą dziewczyną. Jesteś utalentowana. Co ty wybierasz?
Jedna podstawowa uwaga, Mateuszu.
To naprawdę, są dziewczyna, nasza krew.
Y, musisz y, usiąść bardziej przodem do widowni i zadbać o dykcję. Y, natomiast zagraliście naprawdę bardzo dobrze. Natomiast ja bym tu jeszcze, jakich argumentów, i jakie nie padły argumenty, a jakie mogłyby jeszcze paść, słuchajcie. I w tym momencie znowu zrobię pięć poziomów świadomości, tak? I w tym momencie y, y, zastanowisz się, jak się czujesz, kiedy uświadamiasz sobie, że ktoś o mało przez ciebie nie stracił życia.
Ma czternaście lat, leżał w szpitalu, walczy o życie. Chodzi o to, żeby to takie, wiesz, było na
Tak, uderzenie, tak, tak.
Mocne, mocne zakończenie, bardzo dobrze.
Moment kulminacyjny, tak.
I, i wychodzi, żeby to chodziło o to, że y, y, ty zostajesz z tymi myślami, tak?
Bardzo dobrze. Mhm.
Y, zaczynasz myśleć, a ty ją, opu- ty, ty, ty ją opuszczasz, żeby ona sobie przemyślała, że to jest taki ostatni moment, taki ostatni twój y, ku, ku, y, tak, tak, taki argument y, za przeproszeniem, żeby ona w końcu ruszyła głową, tak.
Ja cię opuszczam. Sama. Ratunku. Ostatni dzwonek. Przejrzała na oczy.
Mhm.
Wszyscy tam, gdzie byliście? Tam, gdzie byliście. Jest kto siedział tam, niech idzie tam, kto był tam, niech idzie tam. Wszyscy na stronę.
E, Powiedz, skąd twoja obecność na przystankach P A T u?
No właśnie, to, to dobre pytanie, ale nie do mnie, bo właśnie znaleźli mnie, zadzwonił do mnie pan Grzegorz, że właśnie ostatni, ostatni P A T, który był w Ostrołęce dwa tysiące jedenaście, czy by nie chciałem e, właśnie zrobić tam zajęcia z hip-hopu, jakiś tam warsztat i się zgodziłem, ale skąd mają kontakt na mnie, no to tajemnica.
Jak oceniasz te zajęcia z młodzieżą?
O, ja to bardzo kocham, ja to kocham, mam nadzieję, że oni też to kochają. To, to jest to, co ja robię całe życie właśnie. Chodzę po świecie i uczę ludzi te, to, co umiem ja, albo dzielę się tam, próbuję się szerzyć jakąś pozytywną energię i właśnie to, to, to umiejętności o hip-hopie, że hip-hop nie jest tylko gangsterstwo, ale hip-hop jest właśnie kultura, styl życia w mieru i w miłości właśnie.
Wiesz o tym, że twoje nazwisko przyciągnęło tutaj ogromne tłumy młodzieży?
No to nie wiem, czy to było moje nazwisko albo zajęcia z hip-hopu, które są, które są naprawdę tak, tak w Polsce i właśnie około całego świata teraz są bardzo popularne, ale jeżeli to było moje nazwisko, no to się cieszę o to więcej.
Friday night and I need a fight. My motorcycle in a switchblade night. Handful of grease and my hair feels right. But what I need to make me tired of those girls, girls, girls. Long legs and burgundy lips. Girls, girls, girls. Dancing down on the Sunset Strip.